Kolejny dzień na norweskiej ziemi. Dzisiaj taki widok z namiotu. A ja się zbieram i powoli ruszam w trasę. Dzisiaj dwie przeprawy promowe i dojadę do Tromsø. No i przede mną druga już dzisiaj przeprawa promowa i zostanie mi 50 km około do Tromsø. Jestem już właściwie w Tromsø, a przede mną katedra arktyczna. I teraz wjadę na most, który prowadzi do centrum miasta. No i jestem w centrum Tromsø, przejechałem dzisiaj 78 km. No i kończę dzień w tym mieście.
Zapraszam na YouTube, na kanał Rowerem przez Europę, gdzie właśnie pojawiają się vlogi z wyprawy przez Norwegię.